Polowanie na taksówki.
W czasie naszych wakacji w Tunezji niecodziennie mieliśmy fajną pogodę i czasem po prostu spontaniczną decyzję podjęliśmy, żeby się wybrać na jakąś wycieczkę. Na tym filmiku akurat pokazuję, jak się wybraliśmy do miasta Monastir, jakieś czterdzieści minut od naszego hotelu. Miasto portowe, bardzo stare, sięga czasów fenickich i rzymskich. Dawniej Monastir był punktem wypadowym dla rzymskich cesarzy podczas ich afrykańskich wypraw. Obecnie to około dziewięćdziesięciotrzytysięczne miasto znane jest jako miejsce urodzin pierwszego prezydenta niepodległej Tunezji, Habiba Bourguibi. Po odzyskaniu niepodległości rozpoczęła się intensywna przebudowa i modernizacja miasta. Wyburzono sporą część murów Medyny, mimo to do dziś zachowały się między innymi Ribat, znany jako Ribat Hartham, okazały kompleks zabudowań złożony z sal, wież, schodów i korytarzy. Zbudowano go w siedemset dziewięćdziesiątym szóstym roku, by bronić wybrzeża i wnętrza kraju przed wrogami. Z boku dziedzińca znajdują się sale modlitw, obecnie wykorzystywane jako muzeum prezentujące sztukę całego świata islamskiego. Kompleks ten i miasto zresztą Monastir przyciąga nie tylko turystów, ale filmowców. Na przykład nagrali tu film Życie Chrystusa, Żywot Briana i W pustyni i w puszczy, nasz polski film. Twierdza Ribat Harthema obecnie jest Muzeum Sztuki Islamskiej. Jest piękny, stary i wejście do niego nie jest darmowe, kosztuje y, jakieś osiem dinarów, czyli dziesięć złotych. Ale my akurat nie wchodziliśmy, bo nie mieliśmy za bardzo czasu. Zapomniałem dodać na początku, że w hotelu poznaliśmy przesympatycznych ludzi, Irenkę i Andrzeja. No i tak się skumplowaliśmy i wybraliśmy się razem na tą wycieczkę. Bardzo fajni ludzie. Kilkadziesiąt metrów od twierdzy znajduje się wielki meczet, wybudowany w osiemnastym wieku. Jest tam również mauzoleum Habiba Bourguibiego, czyli miejsce, w którym pochowano pierwszego prezydenta Tunezji.
Meczet ten z daleka robi wielkie wrażenie. Obok niego y, znajduje się cmentarz muzułmański. Zaraz zresztą zobaczycie. O, tu jest właśnie ten cmentarz, o którym mówiłem. Wstęp do meczetu jest darmowy, można sobie wejść, zwiedzić. Nie jest wymagany jakiś strój specjalny, no ale wiadomo, Tunezja to jest kraj muzułmański, no i trzeba jakoś skromnie się ubrać na tą wycieczkę. To jest właśnie grób y, prezydenta Habiba Bourguibiego, który leży tu od dwutysięcznego roku. W tej części jest y, biurko prezydenta, ubrania, pamiątki, także ciekawe. Bardzo ładnie jest zrobiony ten meczet, wszystko w marmurach. Bardzo ciekawa historia tego prezydenta jest, można sobie poczytać w internecie.
Schodami można wejść na balkon, gdzie dookoła można obejść i obejrzeć cały ten grób prezydenta. Prezydent Burgabi odegrał bardzo dużą rolę w, w Tunezji w walce o niepodległość kraju, dlatego ma tak zaszczytne miejsce w tym przepięknym mauzoleum. Co ciekawe, ochroniarz w tym mauzoleum opowiadał nam, że prezydent Burgabi znał się z Lechem Wałęsą i, i w ogóle opowiadał tam jakieś historie o naszych politykach z tych czasów. Z zewnątrz prezentuje się bardzo imponująco ta budowla. Jest bardzo czysto, jest zadbane miejsce, cisza, spokój. Po zwiedzaniu meczetu wybraliśmy się do starej części miasta, gdzie jest bazar, restauracje, sklepiki. Ogólnie to ludzie mówią, że Tunezja jest niebezpieczna, że jest brudna, ale mi się wydaje, że na całym świecie, w każdym państwie, w każdym mieście są dzielnice czyste, są dzielnice brudne i jest niebezpiecznie. Ja nie spotkałem się, żeby jakieś niebezpieczne sytuacje były, a złodzieje wszędzie są, na, na lotniskach i na bazarach, wszędzie. Także nie było żadnych nieprzyjemnych sytuacji. Ludzie bardzo mili, bardzo sympatyczni, bardzo pomocni. Także ja sobie bardzo chwalę Tunezję. Przepiękny kraj, przepiękne tradycje, jedzenie bardzo dobre.
Jak wspomniałem wcześniej, wybraliśmy się na tą wycieczkę z, z, z znajomymi, których poznaliśmy w hotelu. Jechaliśmy taksówkami dwoma. Hmm, w ogóle te taksówki to w ogóle jest kosmos. Zapłaciliśmy za taksówkę sto denarów, no to jest jakieś sto dwadzieścia pięć złotych. Taksówkarze czekali na nas dwie godziny na parkingu przy tym zamku. Pytaliśmy taksówkarza, czy są tu wypadki, się zdarzają. Mówi, no nie, tu nie ma wypadków, jest bezpiecznie. A wszystkie samochody poobdzierane po wypadkach. No i zobaczcie, jak tu jeżdżą. Na dwóch pasach trzy auta jadą. Wesoło. Także zapraszam na kolejny mój film, na mój kanał na YouTubie czy na TikToku. Opowiem wam trochę jeszcze o Tunezji, o tym pięknym i ciekawym kraju.